Ej, mam dobrą wiadomość. Aw się poszła kąpać. Możemy zaszaleć. Będę taka wesoła. Będziesz mógł przetrzepać mojego fawora. Jak otworzę ci rozpora. Proszę, proszę, fawora jest taki tłusty. Tłusty i ogolony. Nice to meet you wam razem na was. Meet you nicely. O, jare, jare. O, gome, gome. <laughs> Ale masz fajny język, Natsuki. Nie, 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 nie. Przepraszam, to się tylko dzieje w mojej głowie. Oczyścić, oczyścić umysł. Oczyścić umysł. Wdech, wdech i wydech. Wdech i wdech. Nie, czekajcie, bez zębów. Okej. Okej. Czy naprawdę muszę tak wpłynąć na Monikę tą pozycją? Czy ją to kręci? No. Pam, pa, pam, pa, pam, pam, pam. To w cienie jest zdecydowanie lepiej karmiczne, bo teraz trzy dupy odprowadzają mnie do Doomu. Doom 3. <laughs> Doom 3? O Boże, jaki ten dowcip jest. Jest taki genialny.
Kitty. Oh. Rain cloud. Oh. Candy.
Chocolate. Chocolate dream. <laughs> Chocolate passion. Chocolate sensation. Kurde, nie umiem zrobić tego, czekajcie. Nie, to nie ma sensu. Nie umiem tego zrobić. Czekajcie. Kurde, jest źle. Kurde, o! O. Czy to ma sens? Dlaczego ona jest taka słodka? Dlaczego? Dlaczego ona jest taka słodka? O, nie wiem. Nie wiem, jaką książkę wybrać. Ogólnie to może może jakąś mangę, ale ty możesz mi, może mi jako... Znaczy weź mi po prostu jakąś wybierz. Wybierz mi, ja... Nieważne. Uch. Słyszę, że Natsuki coś tam stęka i zdycha. <laughs> Zdycha? Wzdycha chciałem powiedzieć. Cichutko na paluszkach.
Wymieszanej z bitą śmietaną oraz dodatkami arytmetycznymi, takimi jak kawa, czekolada, przecier owocowy itp. Wskazuje na drzwi. Widzisz ten kwadrat, widzisz ten prostokąt z klamką? To są drzwi, wypierdalaj. Skraca te swoje ręce, zakłada je na ręka na rękę i... Czy ty w ogóle uważasz, to, na co się tutaj dzieje, na co to się dzieje tutaj wszystko? <laughs> Co ja gadam w ogóle?
O, to ten mój ulubiony
Rozmowiec.
Nie jest dla mnie za nudny, nie. O nie, nie nudzę się. Ale ja już mam przecież 12 lat.
Chyba stary ją, kurde, karmi, słuchajcie, z procy na śniadanie. Nagle Natsuka patrzy na mnie. Hej, hej. <laughs> Szalejące brwi frustracji po raz drugi. Uśmiecham się smutno, ale to naprawdę jest uśmiech. Nie przejmuj się, że jest smutny. Ja się naprawdę uśmiecham. Jezu, Jezu, mój umysł. Och, jeleniu.
Smile.
Milk.
Kissy. Bunny.
O, landa! O, ja jebło coś. Turnus mija, ja niczyja. Się ze mną w babiczki, babeczki znaczy. Ten klub to jedno miejsce, gdzie czuję się bezpiecznie. Nie niszcz mojego życia, nie niszcz mojego życia, proszę. Przestań gadać z Yuri. Pobaw się ze mną, pobaw się ze mną, malutki. To wszystko, co mam, to wszystko, co mam. Baw się ze mną, baw się ze mną. O kurwa. Ten grzech, kokaina. Lolikon. Lolikon. Kręcące się koło, kręci, kręci, miele. Spada na mnie niebo, dziwny statek, portal do innego świata i lina, lina zawinięta wokół mojej szyi. Paraboliczny Game Boy. Rozwijający się wszechświat. Kwas mi bardzo mocno wszedł. Widzę Boga, pływam w wodzie w każdym kierunku i topię się, a modlitwa jest pełna, a modlitwa jest krwista. Modlitwy wychodzą jakieś węże i wielkie oczy. Po co łykałam trzy kwasy, kiedy Kiedy mówili, że powinnam jeden. To dzieje się i wszędzie są z każdej strony oczy. Kalejdoskop oczu otacza mnie, a niebo eksploduje pełne gwiazd. A Bóg schodzi do mnie i mówi do mnie przez 6 wymiarów. Klika klok, <laughs> to znaczy tyka zegar, <laughs> a zegar tak tyka każdego sekundy i w każdej minucie tyka ten zegar, a potem wytykuje jeszcze kolejną sekundę mojego życia. A potem moja egzystencja przenosi się do innego świata, a kalejdoskop krwi tyka w dalszych zegarach. I czas mija, a otwarte ludzkie oczy patrzą w każdym kierunku. Znowu jakiś Game Boy. Łamie się statek, łamie się portal, wszystko się łamie i łamią się węże i pęka Bóg, i pęka krew i niszczeją ludzkie oczy i oczęta i czas na oddech. Oddech pełen modlitwy i pełen oddychającego nieba i oddychającego koła. O nie, ale mi chrupło. O Boże. O tak. O tak. O. O. Cudownie. Okno. I Kiro the Ninja 5 zł. Lubię jak czarno... Chyba nie przeczytam tej dotacji. Ktoś się śmieje. Słyszę jakieś krzyki, jakieś hachi. Ha, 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 ha. Czy kogoś boli? Pupa? Idę. Kio. Możemy po prostu usiąść, bo kuźwa trzeszczą mi kleszcze od tych cycków. Otwierają dwoma oczami. <laughs> Moja herbata się wylewa, wrzątek wylewa się na moje jajca. Mam nadzieję, że Af tego nie słyszała. Po prostu O nie, co to? O, ble. I nie ufam, że ci zaufam. Co się dzieje? O, co się dzieje? Co się dzieje? A co się dzieje?
Every day. Every day, Mi. Ma, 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 ma. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Oh, what will it take? What will it take? Mi, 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 Natsuki, hej, hej. Zamoczę w niej. Mi, mi, ni, ma, nie, ma, nie, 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 nie. Pod spódniczkę, hej, zajrzeć pej. Cycuszki z nadramienia sterczą dzisiaj, hej. Palala, palala, pa, palala, palala, doki, doki.
Ty, pojebane.